Hej, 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 cześć kochani moi, witajcie w kolejnym odcinku Zdrapmasowej Rywalizacji Zdrapkowej. Na moim kanale to już jest 18. odcinek Zdrapmasów i dzisiaj przychodzę do Was z takimi zdrapeczkami jak świąteczne odliczanie i dużo szczęścia. Są to zdrapki Justynki z kanału Good Luck. Mam tutaj dużo szczęścia też z numerkiem, który wybrała sobie. Nie, 21 to jest Justyny z Good Luck, czekajcie, 28 to jest Patty Klimy, naszej Patryśki, jeszcze tylko odwrócę. Patty Klima, o, podpisany <laughs> mam. Tutaj mam trójeczkę i szósteczkę, są to zdrapeczki naszej Justynki. Justyśka 1988. Także dzisiaj mamy dwie Justynki i Patryśkę. Bardzo Wam serdecznie, dziewczyny, dziękuję za wzięcie udziału w rywalizacji. O, jestem w ogóle wszystkim bardzo mega wdzięczna, nawet sobie nie zdajecie sprawy, jak bardzo. I o, tutaj zaraz mi trzepnie, bo zahaczyłam. I zacznę sobie od świątecznego odliczania. Tutaj jeden mój widz mi przypomina, czy ja pamiętam o tej zdrapce. Ja pamiętam. <laughs> Także miałam drapać, to tak się złożyło, że się z Justyną dogadałam, bo tych zdrapek z tymi numerami, co Justynka chciała, to nie miałam jak zdobyć. Ja powiem Wam, tyle czasu chodziłam po tych kolekturach i nigrum. Patryśka jeszcze chciała, słuchajcie. Patryśka chciała, bo on... O, a może ktoś inny? Ktoś chciał jeszcze bonus 7 i ja tego bonusa 7 nie mam. Nie mogę zdobyć. Nie, to chyba nie Patryśka. Patryśka chyba chciała numerki. No dobra, mniejsza o większość, ja sobie to później sprawdzę. <clears throat> Sprawdzę sobie i... No i co? I w razie, jeżeli nie nagrywałam, bo w żadnej kolekturze już bonusa 7 nie dostanę, to po prostu odezwę się do tej osoby na priv i odeślę pieniążki na konto. Żeby nie było, że wiecie, kogoś pominęłam, bo nie chciałabym nikogo pominąć. Ja mam listę tych zdrapek taką dosyć dużą, więc świąteczne odliczanie drapiemy. Bardzo lubię tą zdrapkę. Ona jest z numerkiem 7. I trzymajcie mocno kciuki i szukamy wiadomo czego, prezentu. <laughs> A tutaj już na sam pierwszy rzut mamy karteczkę. Jeszcze Wam pokażę, tutaj jest pudełko z lizakami, takimi naklejkami. I zobaczcie, co kupiłam dla dzieciaków, znaczy dla dwóch dziewczynek, Nadi i Nikoli. Takie fajne bukieciki z chupa chupsów. Były tylko dwa u mnie na stacji, one są po 11 zł i wzięłam im po prostu do paczuszki. No super są takie bukieciki. Przyszły 4, dwa zostały wykupione i dwa zostały. Mówię, a wezmę, a co to? <laughs> Dobra, przybliżyłam Wam, żebyście dobrze widzieli. I teraz okienko numer 2. Tutaj mamy sanki, sanie, sanie, sanki, co gadasz? Tutaj mamy skrzacika za miliona. Gwiazdka za Za 1000. Niulcia piękne prezenty trafiła. Jeżeli ktoś nie widział, to koniecznie musi zobaczyć. Tutaj mamy szyszki za 25. Nawet taki zwrocik byłby mile widziany. Świece za 300. Tu mamy rękawice za stówkę. O, pominęłam szóstkę, siódemkę, ósemkę. <laughs> Tutaj mamy dzwoneczek za 25. Siódemeczka to jest bałwanek za stówkę. Ósemeczka, kominek za 300. Ładne te kwoty, ładne. Jedenastka mamy stroik też za milion. Dwunastka niulowa. Kula za 25. Trzynastka mamy kożuch za 1000. Czternastka mamy łyżwę za 5. Piętnastka mamy czapeczkę za milion. Ja Justynce dałam do wyboru numery zdrapek i Justynka wybrała sobie siódemkę. Choineczkę mamy za stówkę. Piernik za 50. Trąbkę za 50. Sople za 1000. Mamy aniołka za 5000. Tutaj mamy, co mamy? Ciuchcie za 300. Lizaka za 200. 23 mamy renifera za 100 tysięcy i 24 tu mamy jakieś RR. Mamy skarpetę. Także ta zdrapeczka jest niestety pusta. Bardzo mi przykro. Tak powiem Wam, że chodziła mi po głowie dziewiątka i dziesiątka. I ja tą dziewiątkę i dziesiątkę wzięłam do jednej z paczek, którą jeszcze nie wysłałam w sumie. Jednej osóbce jeszcze nie wysłałam paczuszki. Także zobaczymy. <laughs> Teraz 21, czyli Justynka. Trzymamy mocno kciuki oczywiście za dziewczynki. Trzymamy mocno, żeby poszło im tak dobrze jak wczoraj chłopakom. Bo chłopakom poszło, no powiem Wam, Przemek rozwalił system. <laughs> Bardzo się cieszyłam. 16, 29, 18 i 24 lub koniczynki szukamy. Ta zdrapka jest dla mnie, można powiedzieć, szczęśliwa. Bardzo ją też lubię. Ale tu zobaczcie. O, jest 29. No i super. Jest jakaś wygrana. Tu mamy 28, 36, 17, 30, 34 i 19, a pod 29 mamy piątkę, więc wpada kolejna piątka. O, do puli naszych wygranych. Więc ja się bardzo, bardzo cieszę. Zobaczcie. Nic nie pominęłam. 20, 23, 28, 30. No, bardzo ładnie. <laughs> Nie będzie na zero, tak? To jest najważniejsze. Teraz mamy zdrapeczkę Patryśki z numerkiem 28. Patka ma jeszcze wielką krzyżówkę. Słuchajcie, z numerem 10. I zobaczymy, co w tej wielkiej krzyżówce będzie. Powiem Wam, że się nie mogę doczekać, żeby ją zdrapać. I tutaj 35, 1, 2 i 20 szukamy. Mamy 33, 27 i mamy koniczynkę. Widzicie, ta zdrapka naprawdę jest dla mnie szczęśliwa, bo coś w niej trafiam. Wiecie, nawet taki zwykły zwrot to już jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Tym bardziej teraz sami wiecie, jakie są zdrapki, <laughs> no nie. Trójeczka i czwóreczka. I pod koniczynką mamy również piątaka. Koniczynka nam nie mnoży tego, czyli też musi być TTT. Oni tak dziwnie, raz na górze, raz na dole. No i jest TTT, zobaczcie. O, i jaka śliczna. <laughs> Ta zdrapka naprawdę, sami widzieliście, jaką paczkę miałam. Szczęśliwą. Tutaj mamy trójeczkę i mamy szósteczkę. Zaczniemy sobie może od tej niższej, czyli od trójeczki. Połowę wydrapałam, żeby ten filmik za długo nie trwał. <clears throat> Więc Justynko, trzymaj mocno kciuki. I tutaj sobie drapiemy serduszka. Serduszka oczywiście bardzo mile widziane w komentarzach dla dziewczyn, czy właśnie na czacie. Będę bardzo wdzięczna, jak się posypią te serca właśnie w tym momencie. Tak dużo, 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 dużo ich. <laughs> Co szukam? Kwiata szukam. Mam kwiata tu. Jakoś tu pusto, nic nie zdrapane, aż dziwne. I więcej kwiatków nie mam. Motylek. Powiem Wam, że ja się zawsze bałam, jak naddrapuję coś, właśnie tak jak o teraz na rywalizację. Tak samo z krzyżówkami, powiem Wam, że naddrapywałam. Ja się zawsze boję, że ja tak naddrapię, wiecie, że coś wpadnie. <laughs> I potem by było, a ustawiane. Nie, broń Boże, nie ustawiane nic.
Drapię, wrzucam, naddrapuję, żeby to, wiecie, kurczę, też tych odcinków 24, tak. Trzeba sobie to tak podzielić, żeby się wyrobić w czasie, żeby paczkę wysłać. No trochę tej roboty jest. A co Wam się mogę pochwalić? Znaczy, nie wiem, czy jest się czym chwalić. <laughs> Ale szefu dzisiaj w pracy zapytał się, kto chciałby mieć uprawnienia na lotka. Która z nas? No i moja kumpela mówi, że ona nienawidzi lotka i nie chce. Ja mówię, no dobra, mogę. Bo tak to by jeszcze mógł w sumie pytać innych, no nie? Na innych zmianach i powiedział, że mnie zapisze, więc będę mieć uprawnienia i już nigdy nie będzie mógł się przyczepić, że bez jego wiedzy czy zgody w ogóle coś zamawiam, bo jak będę mieć uprawnienia, to będę mogła zamawiać. A teraz jest w nowym systemie tak fajnie, nie wiem, czy wy to widzicie, czy nie, tak fajnie zrobione, że zdrapki się zamawia, słuchajcie, wchodzi się w system i tam jest zamówienia i pokazuje się wykaz zdrapek premierowych, jakie na przykład premiery zaraz wyjdą, czy jakie dopiero co wyszły i ile paczek tych zdrapek chcemy zamówić. Także to jest mega fajne. Dlatego mówię, no ja jestem na tak. <laughs> I co tutaj mamy? Tutaj mamy kości teraz. Niewiele brakuje do linii, brakuje nam arbuzika, kluczyka, słonika. Także jakaś tam szansa jeszcze jest. O, i o arbuziku mowa. Mamy linię, także zobaczcie, jak ładnie się układa. Coś czuję, że to jest chyba mój dzień. Wszystkie odcinki <laughs> muszę dzisiaj nagrywać. Mamy kraba tu i tutaj i tu jeszcze. O, tych krabów troszeczkę tutaj dali. Jeszcze jakby coś wpadło, to bym się w ogóle nie pogniewała nawet trochę. Mamy klapeczki. Klapki, klapki, klapki. Muszę to jakieś... O, nie ma w ogóle ani jednego klapka. I tu mamy gwiazdę. Co to nasza gwiazda tutaj? Nawet nie ma gwiazdy, zobaczcie. No, ale jest jedna linia. Serducho jest, arbuzik jest i kości też są. No to sprawdzamy. I tu mamy dychę. No i super, ja tam się bardzo cieszę. O, mamy CCC. O, tutaj sobie strzepię to. No i fajnie. Kolejna dycha, zobaczcie, nawet zwroty, ale to już jest super. Szkoda, że to świąteczne nie dało zwrotu, ale mimo wszystko wygrane wpadają. Czapeczka.
Także dobrze trzymacie kciuki. Ja wam bardzo dziękuję. <laughs> Ale się cieszę, naprawdę się cieszę, kurczę. Motylek. Motylek, motylka nie ma. Albo nie widzę, albo nie ma, nie wiem. Teraz będzie tak łódka. Łódź jest tu. O, brakuje nam słoneczka. Co jeszcze? Tu już nie widzę. No, więc wiecie, niedługo z uprawnieniami to ja w ogóle już będę się panoszyć. Starszy zmiany, kurczę, prowadzący zmiany. <laughs> Serio, już tam się Awansik teraz będzie osoba odpowiedzialna od lotka.
Awansik. Awansik.
Wiecie, jestem taką odpowiedzialną osobą od lotka, że dzisiaj jak mnie pan z równowagi wyprowadził, to powiedziałam, że lotto jest nieczynne. Po czym
Jak to cię wyprowadziło? Powiedz, jak to było?
opowiedzieć, wyszłam sobie zapalić na przerwę, tak jakby to się u nas mówi.
No.
I stał sobie facet, który on bardzo musiał w tym momencie zapalić, nie zapalić, Boże, wysłać lotto, bo tam była godzina 19, coś takiego i jemu się tak strasznie śpieszyło, gdzie przyjechał, wiecie, no rowerem, on non stop przyjeżdża, to jest taki stały klient.
Aha.
O, tulaczki ominęłam. No i weszłam i on, o, bo ona, o mojej rudej mówił, a ja na rudą złego słowa nie dam powiedzieć. Bo ona powiedziała, że najpierw klienci od paliwa, a potem od lotka. Ja mówię tak, proszę pana, to jest priorytet. Jeżeli my mamy słabo z pieniążkami, no to w lotku, do lotka ktoś, nie wiem, puszcza los i płaci stówą i nie mam w kasie, to wcale nie mam obowiązku puszczać tego losu i przyjmować tych pieniędzy. Bo to jest dodatek i nikt nam za lotto nie płaci. A on coś tam, no coś tam. Wy to jak zwykle jakieś problemy robicie. Ja mówię, wie pan co, jeżeli pan ma problem, to ja w tym momencie pana informuję, że nie mamy połączenia z lotkiem i ja panu niczego nie wyślę. To pani przerzuci. Nie, nie będę nic przerzucać. Nie muszę tego robić. I on wyszedł tak zdenerwowany.
Aż się trząsł.
Znaczy, czy się trząsł, on na całą stację przeklinał. Ale to jak?
Ej.
Taki typowy cham. Wiecie, no kurde, no ja wyszłam dosłownie na chwilę, ale wiecie jak to jest. Czasami wychodzisz na, nie wiem, na 2 minuty i ludzie w tym czasie wszyscy zjadą i zjeżdżają się i wchodzą na stację. No i robi się ten tłok, a on nie potrafił tego zrozumieć. I takie coś mnie po prostu drażni i wyprowadza mnie to z równowagi. Tutaj mamy monetę, monetę, monetę. I tu, i tu, i tu. Dobra.
I tutaj sakwę. I to jest facet, którego ja bardzo, bardzo lubiłam. No ale chyba to się już zmieni po tej akcji. Nie można tak na ludzi, kurczę, naskakiwać, już od razu narzucać. I to taka jest prawda. Najpierw mają pierwszeństwo klienci od tankowania, a nie klienci od lotka. Przecież lotek to jest tylko dodatek, nikt nam za to nawet nie zapłaci. Czy my coś sprzedamy, czy nie. Czasami ile razy było tak, jak ten pan... O, tutaj loda pominam. Ile razy było tak, że ten pan mówił, że no, jakbyście dali radę tam sprzedać, przypuśćmy, 5 zdrapek premierowych. I szef mówi: Natalio, wierzę w ciebie. Bo wiem, że ty kupisz, no nie? I słuchajcie, no, gdybym ja tam zdrapek nie kupywała, to wcale takich utargów z lotka by nie było. No ja tam naprawdę dużo zdrapek. I ja dużo paczek przyjęłam, to jest fakt, ale też bardzo dużo zdrapek, jak to się mówi, wykupiłam sama. Nawet do paczek, no kurczę, przecież te krzyżóweczki, czy te po 3 złote, jak w karteczki wsadzałam w karteczki po 3 złote, po 2 złote i po 5 złote, no tak różnie. Co mi się nawinęło? Najpierw wsadziłam kartkę ze zdrapkami, zakleiłam, a potem pisałam po prostu, do kogo to ma pójść. I to tak naprawdę jest w sumie naprawdę, naprawdę losowo poszły te kartki. No i dobra. Ta zdrapeczka okazała się być pusta, ale słuchajcie, nie jest tak źle. 25, 30, 35, 40, na 55 zł. Wpadło nam 20, więc jest jakiś zwrocik, są jakieś pieniążki. Ja się bardzo, bardzo, bardzo cieszę, zobaczcie. Koniczynka, tutaj jest za piątkę, tutaj jest 29 za piątkę i dyszka w ekstraliniach. Zapraszam Was bardzo serdecznie już teraz na jutrzejszy odcinek krzyżówkowy rywalizacji zdrapkowej. Do usłyszenia, miłego wieczorku. Dziękuję za Waszą obecność. Pa, pa, pa!